Ustami taki dźwięk robił.
No tak, no wszystko widać. A co on to, a co on ma tam w tym plecaku?
A co tu takie? A czemu on tak?
<laughs>
Czemu on tak idzie z tym plecakiem? A po co mu ten plecak?
Nie, one wiedzą z mamą też zawsze na plaży z plecakiem pomykają.
Chwila, moment, dziewczyny, i widzimy się w Polsce. Albo wy tutaj, <laughs> za jakiś czas. Jak trochę podrośniecie, co by ojciec was wpakował do samolotu.
A, nie strasz ich.
Tanio.
Nie strasz ich.
Nie strasznie? Chyba price, nagroda, nie strasznie.
Na tym etapie to... Agniesia już widzę, jak zareaguje. Sama samolotem z Julcią. <laughs>
No tak jak autobusem.
No.
Siadałem z jednej strony, z drugiej strony, tak wybierajcie.
No. No i już widać morze. O Boże, jakie piękne morze! Gdzie pani?
Ja idę się wykąpać, zobacz, jakie fale są.
O ja, trochę za duże.
Wow, tam z tyłu, to jest surfing, body surfing, super.
Ja tam nie idę.
Woda mnie tak przetrzepie, że zapomnę za chwilę o wszystkim.
Tak. Wczoraj mnie wygięło na takiej fali.
Wczoraj to było nic.